Dzień dobry, dzień dobry, piękną środę. Dzień dobry Instagramie, dzień dobry TikToku. Jak to od poniedziałku do piątku, live poranny, różne tematy związane z tym, w jaki sposób budować życie bardziej. Dzisiaj temat związany z ciałem bezpośrednio i też jedną z takich dziedzin, którą ja bardzo mocno promuję, czyli dbanie o siebie, natomiast mądre dbanie o siebie i temat, który wywołuje niezłą burzę w internecie, nawet po ostatnich postach Chody, o ciało pozytywności. I dzisiaj chciałabym poruszyć ten temat, czyli ciało pozytywność, czy pomaga, czy szkodzi, jak się do tego odnieść, kiedy pomaga, kiedy szkodzi i jakie ja mam zdanie na ten temat. Jestem przeciekawa waszego zdania na ten temat i trochę sobie dzisiaj o tym porozmawiamy. Zanim jednak poczekam sekundę, aż sygnał dotrze do internetów. Kto jeszcze nie widział, zobaczcie, że u mnie teraz na relacjach i w postach są informacje o tym, że można zadbać o siebie i oczyścić się i można przy okazji też wygrać wycieczkę do mnie, do Algarve, do Vilamory. Normalnie opłaconą w dwie strony loty i noclegi, więc to polecam uwadze bardzo. W natłoku różnych postów można to przegapić. Natomiast już powysyłałam trochę zaproszeń. Natomiast dzisiaj nie o tym konkursie, ale w ogóle o podejściu ciało pozytywności. Dlatego, że z tą ciało pozytywnością to wczoraj widziałam taki post i to mnie też zainspirowało trochę do powiedzenia o tym, dlatego że cześć, cześć. Dlatego, że Hoda Chodakowska, którą zresztą uwielbiam, uważam, że ma chyba jedno z najpiękniejszych ciał, jakie można sobie wyobrazić u fitnessach. Bardzo, bardzo, bardzo jestem wielką fanką jej pracowitości, dystansu do siebie, różnych rzeczy. I ona zrobiła taki post o tym, że właśnie że ciało pozytywność to jest lenistwo, to jest osłona do lenistwa i że generalnie należy o siebie dbać. No i to już było chyba w zeszłym tygodniu, czy jakoś tak, ale wczoraj widziałam taki post, gdzie dziewczyna oprotestowała to podejście na zasadzie, że jej otyłość to jest choroba i że to jest krzywdzące i takie tam. I to, co myślę, jest takie bardzo ważne, bo ja się zgadzam z Chodą i zgadzam się z tą dziewczyną, czyli w rozumieniu, że czasem choroba nam blokuje, że możemy być najbardziej ciało pozytywni, ale mamy jakieś trudności, które powodują, że trudno jest nam schudnąć, trudno nam utrzymać wagę i tak dalej. Natomiast z punktu widzenia, czy ciało pozytywność to jest coś pozytywnego, czy negatywnego, czy nam pomaga, czy nam szkodzi, dla mnie odpowiedź jest zawsze prosta i zawsze będzie rezonowała z tym wszystkim, co tutaj jest na kanale. To zależy od tego, w jaki sposób to traktujemy. Jeżeli nasza ciało pozytywność to jest nasza wymówka do tego, żeby nie dbać o siebie, żeby nic ze sobą nie robić, żeby nie ćwiczyć, nie odżywiać się zdrowo i tak dalej, to jest to koncept, który nam szkodzi. Dlatego, że to, co też często ja powtarzam, ciało powinno, czyli dobre ciało powinno być efektem Skutkiem ubocznym dbania o siebie, a nie celem samym sobie. Jak dobre ciało jest celem samym sobie, to bardzo często sobie szkodzimy, a nie dbamy, dlatego że zaczynamy robić różne ekstremalne rzeczy, które wcale nie są dla nas zdrowe. Jeżeli dobre ciało jest skutkiem ubocznym, takim pozytywnym skutkiem ubocznym dbania o siebie, to znaczy, że rozumiemy jakby koncept tego, że to jest dom dla naszej duszy. Bardzo często w różnych rozmowach, w różnych, bo dlatego, że się zajmuję zawodowo wspieraniem ludzi w tym, żeby dbać o siebie i zarabiać na tym, to bardzo często podkreślam jedno, że domów, ścian możemy mieć wiele różnych. Ciało jako dom dla naszej duszy mamy jeden na życie. I tak jak często powtarzam, dbaj o swoją głowę, dbaj o swoją psychikę, bo ze sobą spędzisz całe życie. Od dnia narodzin, od dnia śmierci jesteś jedyną osobą na świecie, z którą spędzisz całe życie. Tak samo z punktu widzenia ciała, technologia idzie do przodu i dużo rzeczy fajnych się dzieje i jesteśmy już w stanie ponaprawiać je dużo bardziej niż kiedyś. Natomiast nadal jest to z tyłu głowy trzeba mieć, że pewnych rzeczy nie da się naprawić, pewnych rzeczy nie da się wymienić, pewne rzeczy po prostu trzeba szanować, ponieważ są jedne na życie. I w momencie, w którym nie rozumiemy konceptu, że w ciało pozytywności to dla mnie nie chodzi o to, żeby usprawiedliwiać się, że wrzucamy w siebie w śmieci, że nie dbamy o siebie, że przesiadamy się z jednej kanapy na drugą, na trzecią. Cześć, cześć Jagódka. Że... <laughs> Dokładnie, Weronika, zaraz się do tego odniosę, że przerzucamy się z jednej kanapy na drugą, na trzecią, że jakby zapychamy swoje lęki, stresy, wszystko cukrem, który uzależniający, szybkim jedzeniem, jakimiś... No właśnie, to jeżeli ta nasza ciało pozytywność to jest nasze usprawiedliwienie do tego, żeby siebie powoli zabijać, no to trzeba by się pacnąć w głowę i się obudzić i trochę się przywołać do porządku, bo nasze ciało powinno być naszym najwyższym priorytetem właśnie nie ze względu na ten koncept pod tytułem muszę błyszczeć w social mediach i po prostu pokazywać się w bikini, bo to jest jakby, niektórzy mają taki koncept biznesowy i super i na tym zarabiają i brawo, no to skoro ludzie to oglądają i jest na to potrzeba, no to tylko świadczy o tym, no skoro jest potrzeba, no to nie byłoby widza, nie byłoby teatru. Nie? Na takiej zasadzie nie narzekajmy na to, że ludzie to robią, skoro inni ludzie to oglądają. Natomiast w życiu chodzi bardziej o zrozumienie faktu, że nasze ciało jest jedno na życie. Ja pamiętam, jak Iwo był taki strasznie malutki, strasznie malutki. Jak Iwo, mój syn, był taki malutki, on miał, nie wiem, z 4 lata czy ileś. I ja miałam bardzo dużą walkę, bo to często tak jest, nie, że tak dziadkowie dają różne rzeczy, tak rodzice dają różne rzeczy i w ogóle. I przez to, że byłam rozwiedziona i Iwo tak żył na dwa domy i pomiędzy tymi domami miał trochę różne zasady W domach, a u babciach to jeszcze inne zasady. Nasze mamy bardzo często, ja jestem rocznik 7-9, nie wiem jaki ty jesteś rocznik, nasze mamy bardzo często mają takie postrzeganie, że słodycze to jest coś ekstra, bo ja pamiętam, że my mieliśmy dużo słodyczy w domu, dlatego że mój dziadek pracował w Niemczech i przywoził całe walizki słodyczy, natomiast dla wielu osób słodycz to był zupełny w dzieciństwie, nie? To było coś takiego, coś tak bardzo niedostępnego i w ogóle, że to było coś wyjątkowego. Dzisiaj słodycz nie jest czymś wyjątkowym, jakby od cukru uginają się półki. Dzisiaj powinniśmy wyjść ze starych, czyli kiedyś ten rodzic, ten dziadek, ten babcia, a otoczenie postrzegało to ja dam, zrobię wnusiowi, zrobię dzieciom radość i kupię im słodkie. Dzisiaj tak naprawdę to dobrze jest zmienić to postrzeganie, że jak dajemy i dzieciom słodycze i jakby te szlaki metaboliczne im w taki sposób kształtujemy, że one są zacukrzone od samego małego i w ogóle, to robimy im straszną krzywdę. To nie jest nagradzanie ich, to jest karanie ich, to jest skazywanie ich jakby na pewne procesy, które się dzieją w organizmie, które są dosyć nieodwracalne, na obtłuszczenie, na ten syrop glukozowo-fruktozowy, który po prostu robi straszną dewastację w organizmie i tak dalej, i tak dalej. Ja pamiętam, jak Iwo był taki malutki, właśnie jak miał 4 lata i trochę nie radziłam sobie z otoczeniem na poziomie tłumaczenia, że właśnie cukier, że to, że tamto, że siamto, że a Iwo zawsze miał lekki brzuszek na poziomie takiego, no lubił jeść, a metabolizm ma taki, jaki ma, że nie było to takie naturalne dla niego, natomiast no, lubi jeść, no, po prostu zawsze lubił jeść. I miał tam wykształcone pewne nawyki związane ze cukrem i chcąc zarządzić jego otoczeniem, a na zasadzie, że zupełnie czułam się bezsilna, jeżeli chodzi o inne osoby i zasady wprowadzane, no to popracowałam nad Iwo i nauczyłam mojego malucha w takim wieku, że on czytał etykiety, on wcześniej zaczął czytać, ale to pewnie zasługa Montessori, bo ja z nim nigdy nie siedziałam. I on czytał etykiety i sprawdzał, gdzie jest syrop glukozowo-fruktozowy, po to, żeby syropu glukozowo-fruktozowego nie jeść. Czyli jak już miał jeść słodycz, to kształtowałam w nim takie poczucie, że bez syropu glukozowo-fruktozowego wybieraj, wybieraj coś innego. I pamiętam jak dzisiaj, bo jak mu to wytłumaczyłam, on od zawsze był fanem motoryzacji, więc zadałam mu proste pytanie. Ja mówię, kochanie, jakbyś pojechał na stację benzynową, czyli miałbyś Lamborghini i wiedziałbyś, że ta stacja benzynowa, do której tam chcesz akurat jechać, to ma takie paliwo, że nie zepsuje ci twojego Lambo od początku. Ale jak będziesz tam regularnie nalewał paliwo, to ci wysiądzie silnik, rozwalisz samochód, jeździsz tam? No mówi, no nie. Ja mówię, tak samo jest z syropem glukozowo-fruktozowym, on ci nie zabija od pierwszego batonika, ale on ci będzie powoli niszczył po prostu organizm, nie? To skoro w Lambo byś nie wylał takiego paliwa, które będzie go niszczyć, to czemu w siebie wrzucasz?
I jak ja patrzę na wybory w sklepach, na ludzie, co kupują, co wrzucają, co dają na kasie, co jedzą, czego wybierają, to ja mam strasznego tak zwanego mindfucka na poziomie braku świadomości, jak bardzo zabijamy swoje ciało. Bo to nie chodzi o to, czy ktoś chce być szczupły, czy nie chce być szczupły, czy ktoś rozumie składy, czy nie rozumie składów. To chodzi o wzięcie odpowiedzialności za to, że my albo odżywiamy swoje ciało, albo pakujemy w nie śmieci. Ja nie chcę być śmietnikiem, nie zamierzam być śmietnikiem i uczę mojego syna, jak nie być śmietnikiem. I edukuję generalnie z tego punktu widzenia przy różnych okazjach, dlaczego tak ważne jest, żeby się tego nauczyć. Nie chodzi o ciało, fokusowość w takim rozumieniu, że teraz wszyscy mamy fioła, bo wszyscy chcemy być fit, mieć 20 albo 15 tkanki tłuszczowej i w ogóle idziemy na konkursy fitness i będziemy wszyscy błyszczeć. To zupełnie nie o to chodzi w życiu. W życiu chodzi o to, że jak mamy zdrowie, to mamy wiele marzeń. I jak nie mamy zdrowia, to mamy jedno, zdrowie. Prosty temat. I teraz w momencie, w którym wiem, że jak pakuję w siebie śmieci, to zaczyna mój organizm szwankować coraz bardziej. Jak moje kilogramy rosną, to czuję się gorzej, wyglądam gorzej, moje cera wygląda gorzej, obtłuszczają mi się organy wewnętrzne, szybciej się męczę, nie regeneruję się i tak dalej, i tak dalej. To nauczenie się tego, żeby dbać o siebie, żeby regularnie używać suplementy na przykład, żeby regularnie uprawiać sport, żeby odżywiać ciało, a nie jeść. To nie jest kwestia tego, że mamy fioła na punkcie ciała. To jest kwestia odpowiedzialności za swoje życie, za jedyny dom, jaki mamy dla swojej duszy na całe życie, nie? Jedyny. I teraz jak palisz? Ja mam trochę palaczy wokół siebie, nigdy tego nie rozumiałam. Moja mamunia wie o tym, bo my długie dyskusje na ten temat toczyliśmy. Żeby było śmieszniej, to mój partner też pali i to jest batalia taka straszna. Ja nie umiem skleić, jakby połączyć kropek. Ja wiem, że palacze lubią papierosy i to jest fajny rytuał i to jest taki social i w ogóle, nie. Ale to jest zabijanie siebie za własne pieniądze, zasmradzanie, zapychanie, zabijanie siebie. I teraz jak palisz? Nikt cię nie zmusi do tego, bo ja zauważyłam, że palacze czują, wiecie dlaczego palacze? Kiedyś usłyszałam coś takiego fajnego, co trzeba sobie uświadomić. Jak się spinamy, że palimy, to papieros daje nam jeszcze większą ulgę. Dlaczego? Bo myślimy na przykład, nie pójdę teraz zapalić, nie pójdę, albo muszę się chować, nie mogę teraz zapalić, albo nie pójdę, bo chcę tak bardzo wytrzymać, nie pójdę, nie pójdę, nie pójdę. I co się później dzieje? Jak już ktoś idzie na tego papierosa, jak go wyciąga, to czuje ulgę. I konotuje, klei mu się emocja ulgi, rozluźnienia, relaksu z papierosem bardziej. Ale nie dlatego, że ten papieros faktycznie aż tak rozluźnia i w ogóle, tylko dlatego, że ten poziom spięcia przed był tak duży, Że odpuszczenie tego powoduje taki relief, nie? Taką ulgę. I teraz w momencie, w którym chcę rzucić papierosy i wiem, że to jest syf, który ma w środku tyle substancji uzależniających, że to wina koncernów jest też taka, że bardzo trudno jest je rzucić, bo to jest przepotężny przemysł, na którym się zarabia furę siana. Proste. I jeżeli to wiem, ale biorę odpowiedzialność za swoje życie, chcę być zdrowa, chcę być zdrowy, to zastanawiam się, w jaki sposób mogę oczyścić ciało z nikotyny, w jaki sposób mogę sobie pomóc. Są na przykład suplementy oczyszczające, które powodują tą detoksykację organizmu. W jaki sposób mogę zmienić towarzystwo, zmienić nawyki, zmienić postrzeganie tego palenia po to, żeby nagle kojarzyło mi się to z karą, a nie nagrodą. Bo to jest to, co rozmawialiśmy chyba na którymś, co mówiłam na którymś live'ie wcześniejszym, że w momencie, w którym robimy, a to w nagrodę pójdziemy do McDonalda, a to w nagrodę masz tutaj górę słodyczy, a to święta to masz furę słodyczy. Jak my konotujemy tego typu rzeczy z nagrodami, jak my mamy też połączony w głowie papieros to równa się nagroda, no to w jaki sposób ma nam być to fajnie rzucić, nie? To zupełnie inaczej to wygląda. I kto nie widział tego filmu, uważam, że bardzo warto zobaczyć. To jest chyba Super Size Me, o ile dobrze pamiętam. Był kiedyś film o gościu, to znaczy jest film. Był kiedyś gość, który zrobił taki eksperyment, że chyba przez 2 tygodnie jadł tylko McDonalda? Tylko. Nie pamiętam, jaki tam był czasokres, ale jakoś takoś. I on chyba utył 12 kilo. No jakieś tam straszne te liczby były. Źle się czuł, źle wyglądał, źle pachniał, wszystko tam było źle. I on powiedział coś takiego, co pamiętam do dzisiaj i to był dla mnie też taki jeden z wake-up calli. Bardzo fajny, właśnie o tych triggerach, że on powiedział, nie mam teraz dziecka. Natomiast Aga pisze, ja paliłam 20 lat i rzuciłam dzięki oczyszczeniu organizmu. No właśnie. No i on powiedział coś takiego fajnego, że jak nie mam dziecka teraz, ale jak będę miał dziecko i będziemy przejeżdżać koło McDonalda, to za każdym razem palnę go w łeb. Po to, żeby McDonald mu się źle kojarzył. I oczywiście nie promujemy przemocy i nie chodzi o to, żeby bić dzieci, natomiast potraktuj to jako metaforę, jako element jakby zrozumienia mechanizmu. Ma to, czego nie chcemy w życiu, nie może nam się kojarzyć z dobrem, tylko z niedobrem. Czyli kwestia zmiany postrzegania pewnych rzeczy po to, żeby łatwiej zmienić nawyki, żeby łatwiej zmienić schematy, bo to, co też ja przez całe życie byłam na diecie, przez całe. Kiedyś wmówiłam sobie, miałam takie przekonanie na swój temat, wynikające pewnie z różnych rzeczy, które słyszałam, które po prostu przykleiły się do mnie, albo ktoś mi powiedział, albo ktoś powiedział głośno, albo coś, no w każdym bądź razie miałam przekonanie, że ja mam tendencję do tycia i ja mam grube kości i że szczupła to ja nigdy nie będę. No i z takim przekonaniem tak jakoś szłam, że No przecież mam tendencję do tycia, no przecież to, no to... Jeszcze wmówiłam sobie, faktycznie jest tak, że ja zajadam stres, nie? Faktycznie mam mechanizm obronny, który wynika z tego, że w stresie jem. A że w życiu miałam bardzo dużo różnych sytuacji takich stresujących i to trochę już zjadłam z tego stresu. Natomiast to, co zauważyłam, to są wszystko łatki, które daliśmy sobie przykleić albo sami sobie przykleiliśmy, ale od nas zależy, czy je odkleimy, czy je nie odkleimy. Bo oczywiście można się, nie wiem, narażać na to, że będę mieć furę pączków i różnych rzeczy, które, nie wiem, lubisz w domu i będę udawać, że ich nie będę jeść, albo, ja kiedyś mówiłam, nie sztuka nie jeść pączków, jak się, czy nie sztuka nie jeść słodyczy, jak ich się nie ma w domu. A dzisiaj powtarzam jedno, po jasny gwint masz mieć w domu i po co masz się napinać z tym? Nie miej w domu. Po prostu nie miej w domu. Nie chodź do takich miejsc, gdzie masz więcej, jak masz iść na kawę, to możesz iść na kawę do cukierni, albo możesz iść na kawę do kawiarni, gdzie nie masz tyle rzeczy, albo do restauracji, gdzie nie ma też tych deserów, tego wszystkiego tyle. Jak masz nawyk, że kawka i słodkie, no to zmień sobie nawyk i zrób sobie kawkę z kawką. Czyli to jest kwestia naszych mechanizmów, ale żeby uświadomić sobie, czyli za każdym razem układać sobie w głowie, głowa rządzi, zawsze o tym mówię, głowa rządzi i głowa będzie rządziła naszymi nawykami, żeby ułożyć sobie w głowie, że dieta, nie trzeba być całe życie na diecie, żeby być szczupłym. Słuchałam kiedyś ostatnio takiego właśnie wypowiedzi takiego człowieka, który też był kiedyś bardzo gruby, bardzo gruby. Potem bardzo schudł i się wylaszczył tak na maksa, a potem właśnie chciał mieć taki koncept i pomagał ludziom, którzy mieli schudnąć i zaczął analizować, jak to się dzieje, że ludzie szczupli są szczupli. I doszedł do tego, że nie trzeba być wcale na diecie, ani na restrykcjach, ani liczyć kalorii i tak dalej, tylko trzeba nauczyć się jeść wtedy, kiedy jesteśmy głodni, czyli zacząć zadawać sobie pytanie, czy to jest apetyt, czy to jest głód. Bo ja Iwo też tak uczę na przykład. Iwo przepięknie się autoreguluje, dlatego że on w pewnym momencie zaczął tam bardziej dbać pod tym kątem i wyciągać, ale nigdy nie chciałam mu zrobić takiej traumy i takiego, czyli zawsze mu tłumaczyłam, musisz kochać swoje ciało, żeby je zmienić, nie? Czyli zmienia je w pozytywnym duchu, a nie w negatywnym. A nie ma takiego miłości do sportów, żeby nie wiadomo ile ich uprawiał, jak niektóre dzieci, które po prostu, on jest bardziej człowiek mózg czyli taki, no właśnie, z tych bardziej myślących, plus pasja do motoryzacji, tam nie ma czegoś takiego, że no, dużo chodzi, dużo takich rzeczy robi, no ale nie ma takiego sportu, żeby się 5 godzin dziennie pocił, nie? Na takiej zasadzie. I to, co nauczyłam mu zadawać sobie pytanie, mówię, zadaj sobie pytanie za każdym razem, kochanie, żebyś sobie nie odmawiał, żebyś nie mówił sobie na zasadzie nie mogę, nie mogę, nie mogę, tylko na zasadzie, czy warto. Czy ja jestem teraz głodny? Czy to jest apetyt? Czy mnie się tego chce, bo to lubię? Czy ja jestem głodny? Nie?
A tak naprawdę, bo jak wiele rzeczy jemy, to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ja się czuję po. Bo zwróćcie uwagę, ktoś też kiedyś to fajnie powiedział, chwila przyjemności, całe życie w biodrach, nie? Ja doszłam w pracy nad sobą i nad tym, żeby przestać być wiecznie na diecie, żeby pozytywnie zmienić mechanizmy odżywiania się, bo fakt jest taki, że z wiekiem coraz szybciej się tyje, coraz trudniej się chudnie. To kobiet szczególnie dotyczy. To jest kwestia faktów wynikających z pewnych mechanizmów hormonalnych. Czy nam się to podoba, czy nam się nie podoba, tak jest. Proste. Więc jeżeli to wiemy, że tak jest i że z wiekiem będzie coraz gorzej, a nie coraz lepiej, no to wykształcenie mechanizmów mądrego zarządzania tym, co się wrzuca w siebie, jest niezwykle istotne. Więc zaczęłam sobie zadawać pytanie, jak ja się czuję po? Jak się już skusiłam na coś, na co miałam ochotę, nie wiem, właśnie pączkę, eklerkę, bezę, whatever, co sobie tam wymyślicie, wpiszcie sobie, co lubicie. Jak to zjadłyście, zjedliście, to jak się czujesz po? Bo ja miałam bardzo często taką myśl na zasadzie, kurka wodna, lepiej bym się czuła jak ten, lepiej bym się czuła, jakbym zjadła coś pożywnego. Czyli jak zjem coś, co jest pyszne, nie wiem, ja uwielbiam na przykład takie sałatki, jak są z orzechami, z granatem, z serkiem kozim, oh my goodness, albo pleśniowym, no tego typu rzeczy. Uwielbiam takie rzeczy. I tam tak samo są kalorie. Tam tak samo bardzo często, jak masz orzechy, jak masz oliwę, tam jest dużo kalorii. To nie chodzi o to, żeby teraz... Ale to są wysoko odżywcze kalorie. One przy okazji powodują energię, one powodują piękną cerę, one powodują dużo różnych rzeczy. Więc zaczęcie, takie proste ćwiczenie, zacznij sobie, jak masz na jakieś takie napady, na coś, co wiesz, że ci nie służy, to jak już to zjesz, to zadaj sobie pytanie, jak się teraz czuję i czy to faktycznie było takie pyszne, czy mnie się wydaje, że to jest takie pyszne, bo przez lata sobie wmawiałam, że to jest pyszne. Bo my kulturowo jesteśmy uwarunkowani na pewne rzeczy. Jakbyśmy pojechali do Azji, no to tam szczury jedzą, robaki jedzą, różne rzeczy jedzą i dla nich to jest zupełnie normalne, nie? Mrówki w pewnych krajach jedzą, no różne rzeczy się je. Zarodki jajek, po prostu pisklaki niemalże, no po prostu <gasps> straszne. Ale jednak dla nich jest to zupełnie normalne, bo są w takiej kulturze wychowani. I w momencie, w którym my sobie uświadomimy, że my jesteśmy bardzo często wychowani w kulturze cukru, dlatego, że byliśmy w kulturze braku, tak? Bo nie było tego, bo nie było nic na półkach, więc później jak się nachapaliśmy jak? Plus cukier jest uzależniający na maksa, plus jest szybki, jest łatwy, powoduje pik, taki wyskok, że nagle się czujemy przez chwilę dobrze. Potem mamy straszny spadek energii, ale więc wykształciliśmy sobie takie myślenie, to mi służy, to jest fajne, to lubię. A potem jeszcze podbiliśmy sobie to niemocami na poziomie nie wolno mi, nie wolno, więc im bardziej mi nie wolno, tym bardziej chcę. Nie? To nawet mój syn, 14-letni wiek, który mówi, jak jego kolega, no jemu tak nie wolno grać, to pewnie im bardziej mu nie wolno, tym bardziej chce.
No to dzieci nawet rozumieją te mechanizmy, nie? I my też powinniśmy rozumieć te mechanizmy, że im bardziej robimy sobie zakazy, tym bardziej będziemy tego chcieć, bo nam się to nie kojarzy. Ja zrezygnowałam z cukru, ponieważ mi on nie służy, albo zrezygnowałam z cukrów prostych, a wybieram cukry lepsze, czyli jak chcę zjeść słodkie, to wybieram gorzką czekoladę wysokiej jakości, albo robię sobie sama coś na erytrytolu, albo whatever, wpisz sobie tam co chcesz. Czyli nie rezygnuję ze słodkiego, rezygnuję ze złego cukru. Czyli jak chcę słodkie, zrobię sobie kogiel-mogiel. Mam swoje sposoby tych słodyczy jakby zdrowych. Dzisiaj w internecie jest tyle inspiracji, że to jest historia. I da się też kupić czasem, nie? Nie wiem, na Wilanowie dawało się kupić za duże pieniądze, ale jednak dawało się kupić ciasta na przykład na erytrytolu i w ogóle. No, więc nie robię sobie, ojej, nie mogę, nie mogę, nie mogę, będę się teraz pilnować tyle czasu bez cukru, bo ja nie mogę. Nie, ja podejmuję dzisiaj decyzję, kocham życie, chcę żyć jak najdłużej, moje ciało jest dla mnie ważne, nie dlatego, że jestem próżna i chcę coś komuś udowodnić czy coś. Moje ciało jest dla mnie ważne, dlatego, że chcę się czuć dobrze, chcę żyć dobrze, chcę mieć energię, chcę mieć zdrowie, chcę po prostu żyć normalnym życiem. Więc skoro wiem, że to mi nie służy, a że mam ciągotki, to zaczynam się obserwować, kiedy mam ciągotkę, kiedy mam ciągotkę do słodkiego, jak mi co spada energia, jak coś, co mogę z tym zrobić, co mi zastąpi. Orzeszki może, nie? A może właśnie coś z erytrytolu sobie zrobię, a może sobie zrobię, no bo z tymi owocami to też jest, nie? Jedna z takich rzeczy, która sok, kojarzycie, takie pyszne śniadania z sokiem pomarańczowym, kojarzycie pewnie, to jest takie fancy w Instagramie i w ogóle. A ktoś kiedyś fajnie powiedział, ja to zapamiętałam i się śmieję cały czas z tego, jak ktoś pije sok. Nie na poziomie śmieję, śmieję, tylko na poziomie zawsze mówię, owoców się nie pije, owoce się je. Dlatego, że udowodnione jest, że jeżeli byśmy zjedli jedną pomarańczę, ona jest pyszna, ja te portugalskie to jest po prostu mistrzostwo świata. Super, jak jemy do południa, żeby tam więcej czasu na spalenie niż ten. No ale powiedzmy, że zjemy jedną pomarańczę, dwie pomarańcze, no ile tego zjemy? A jak wypijemy szklankę soku, to ile tam ich jest? 4, 5, nie? I zupełnie inny już cukier, bo taki wyciśnięty sok to jest zupełnie inna fruktoza niż ta, którą zjemy. Proste, chce mi się słodkiego, zjadam pomarańczę, a nie wypijam pomarańczę, nie? Czyli kilka takich mechanizmów, jak zaczynamy się pilnować, nie żeby być wiecznie na diecie, nie żeby być wiecznie w czymś, ale też nie żeby być wiecznie w wymówce, bo najłatwiej się sięga po węgle, nie? Najłatwiej się sięga po proste rzeczy. Tylko odpowiadać sobie, po czym się czuję dobrze, po czym mam energię, co mi służy, wyedukować się trochę, co to robi długofalowo, bo nieraz możemy nie czuć skutków bocznych, ale jak poedukujemy się trochę, to wiemy, że długofalowo to po prostu nas zabija, nie? Biała mąka nas zabija długofalowo, nie, cukier nas zabija długofalowo, dużo różnych rzeczy tam się dzieje złych w organizmie. Więc ta ciało pozytywność dla mnie Odnosząc się do tematu. Dla mnie ciało pozytywność to jest pozytywne, jeżeli my kochamy dzisiaj swoje ciało bez względu na to, jak ono wygląda. Ono mówi dzisiaj o naszą jakąś historię. Czyli mówi o naszych lękach, o naszych nieprzepracowanych rzeczach, o różnych rzeczach, o naszych nawykach i tak dalej. Ale to, żeby zmienić nawyki, żeby docelowo zmienić ciało i przepracować to z szacunku do życia, z szacunku do siebie, z miłości do siebie, to potem małymi krokami, nie dietą cud, tylko na przykład tak jak ja zapraszam teraz, systemem oczyszczania 10-dniowego albo miesięcznego, pomóc sobie naturalnymi suplementami do tego, żeby odstawiało nas od cukru, bo jest zawsze łatwiej, bo potem się nie chce, nie rzucamy się na to. Jak mamy oczyszczony organizm, to nie mamy tych pleśni, grzybów i nie ciągnie nas do cukru tak bardzo. Jak mamy, nie wiem, mamy taki suplement, który powoduje, że czujemy się pokorek, a jeszcze się skutkiem takim pozytywnym, ubocznym jest to, że prostuje się celulit, no to i czujemy się, ledwo coś zjemy i czujemy się pokorek, no to łatwiej chyba zapanować, no bo tam zaczyna nam te receptory leptyny na tyle, na leptyny, poziom leptyny pobudzać tak, że czujemy, że nie czujemy się głodni, jeszcze bardziej głodni, tak jak po cukrze, tylko czujemy, że już nam wystarczy. I tutaj jest mnóstwo takich mechanizmów, które można wykorzystać po to, żeby nie być na diecie, po to, żeby zmienić styl życia i dbać o siebie nie z próżności, a nie z kompleksów, tylko z szacunku do domu, jaki mamy dla duszy. Jedyny dom na całe życie, odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za dzieci, odpowiedzialność za bliskich, odpowiedzialność za wszystkich to jest dbanie o siebie. Dlatego, że chory człowiek to jest kłopot dla rodziny też duży, nie? No nie jest tak? Czyli jak jesteś chory, to jesteś kłopotem dla siebie, ale jesteś też kłopotem dla bliskich. Więc nawet jak ktoś z egoizmu, takiego mimo że powinien być taki zdrowy egoizm na poziomie dbam o siebie, bo dbam o siebie, bo jestem dla siebie ważny, ale jeżeli ktoś ma wyzwania z tym, żeby mówić do siebie, dbam o siebie, bo jestem dla siebie ważny, bo jestem ważny, no to można sobie zrobić narrację, dbam o siebie, bo moi bliscy są dla mnie ważni. Z szacunku i miłości do moich bliskich ja dbam o siebie. Nie z egoizmu, z szacunku i miłości. Czyli znajdę czas na to, żeby iść na spacer, albo żeby iść na fitness, albo żeby coś, nie dlatego, że nie chcę z nimi spędzać czasu, tylko dlatego, że ich tak bardzo kocham i tak bardzo szanuję i tak bardzo chcę z nimi spędzić jak najwięcej czasu i nie chcę być dla nich kłopotem, że zadbam o siebie. Więc ciała pozytywność jako wymówka do tego, żeby iść w uzależnienie od cukru, mąki i po prostu wybierać proste rzeczy i zabijać siebie powoli. Bardzo zły trend. Ciało pozytywność jako kocham swoje ciało i kocham siebie dzisiaj taką, jaką jestem, takim, jakim jestem. Natomiast biorę odpowiedzialność za to, żeby o siebie zadbać.
Bardzo pozytywny trend. Jestem ciekawa Twojego zdania co do ciałopozytywności, jak to postrzegasz i na ile się zgadzasz z tym, co mówiłam o dbaniu o siebie, o tym, że ciało jest jedne na życie i że powinniśmy wziąć za nie odpowiedzialność. A na ile masz podobne doświadczenia z dietami, nie dietami, byciem wiecznie na diecie, to wszelkie komentarze i dyskusje zapraszam serdecznie. A tymczasem też zapraszam Cię, zobacz w relacjach, bo program, do którego zapraszam, to jest właśnie z miłości do siebie i ze wsparcia naturalną suplementacją do tego, żeby zmienić nawyki na życie, nie na chwilę, a przy okazji można wygrać w konkursie podróż opłaconą całkowicie tutaj do mnie, do Vilamory. Ściskam bardzo mocno, przepięknego dnia, do zobaczenia jutro i łapcie mnie na priv, cokolwiek potrzebujecie. Buziaki!